Marta Guśniowska. Smacznego, proszę Wilka. Gdyby ktoś jeszcze przedwczoraj powiedział wilkowi, że czeka go podróż w towarzystwie zająca, zaśmiałby się temu komuś prosto w twarz. Dziś jednak wcale nie było mu do śmiechu. Nie miał najmniejszej ochoty na wędrówkę, najchętniej wróciłby do domu i zaległ w łóżku. Lecz cóż było robić? Owszem, rozważał porzucenie zajączka. Ułożył sobie nawet, co powie pajączce, wróciwszy przedwcześnie do domu. Porwali, ukradli, pożarli. Zakrzyknie tragicznie i wszystko zwali na lisa. Lis był łotrzykiem i miał już sporo na sumieniu, więc jeden zając mniej czy więcej nie zrobiłby mu żadnej różnicy. Plan był genialny. Był tylko jeden maleńki problem. Pajączka zawsze wiedziała, kiedy wilk kłamał. Nie było rady. Musiał w całości i bez szwanku dostarczyć zajączka do babci. Po drodze dla zabicia czasu wilk zabrał się za edukację zajączka. Wpajanie mu wiedzy zawartej w podręczniku nie było jednak takie proste. Spróbujcie nauczyć czegokolwiek kogoś, kto ciągle skacze, biega i zachwyca się wszystkim dookoła w najbardziej irytujący z możliwych sposobów. Ty przestań wreszcie tak skakać! Warknął zdenerwowany wilk. Skrzyczany zajączek położył uszka po sobie i przez chwilę szedł spokojniutko przy wilku. Przez chwilę. Czyli jakieś pięć do dziesięciu sekund, bo potem jego oczom ukazał się motylek. Motylek! Zachwycił się zajączek i zaczął skakać, chcąc dosięgnąć tańczącego mu nad głową motylka. Po chwili pojawił się drugi. I drugi motylek! Zawołał uradowany zajączek. I drugi motylek! Zakrzyknął na widok trzeciego. Przy czwartym było podobnie. I drugi, wyliczał zajączek. I drugi, krzyknął na widok piątego. Przy szóstym wilk nie wytrzymał. Po drugim motylku jest trzeci motylek, a potem czwarty i piąty i szósty. Nie umiesz liczyć! Zajączek nie umiał. Mój tato miał mnie nauczyć, ale nieważne. Przerwał mu wilk, dla którego temat taty zajączka był wciąż, bądź co bądź, niewygodny.
Niektórym mogłoby się wydawać trochę dziwne, bo przecież zjadł w swoim życiu całe zastępy najrozmaitszych zajęcy i żaden nie przysporzył mu wyrzutów sumienia. I słusznie, bo tłumacząc z wilczego na ludzki, to tak, jakby mieć poczucie winy za to, że się zjadło kanapkę. W tym jednak jednym, jedynym przypadku kanapka okazała się czyimś tatą. Liczeniem zajmiemy się później, powiedział wilk, przewracając kartki podręcznika. A teraz skup się. Punkt czwarty. Słuchasz? Słucham, powiedział zajączek, ale nie słuchał. Zajęty był wnikliwą obserwacją pewnej grubaśnej pszczoły. Słuchaj! Fuknął groźnie wilk, na skutek czego pszczoła przestraszyła się i odleciała. Zajączek zamienił się w słuch. Punkt czwarty, przeczytał wilk. Nie ufać obcym. Powtórz. Nie ufać owcy, powtórzył zajączek. Nie owcy, obcym, poprawił go wilk. Nie ufać obcym owcom? Zdziwił się zajączek. Nie obcym owcom, denerwował się wilk. Nie ufać obcym, nieznajomym drapieżnikom. Masz tutaj spis drapieżników. I wilk pokazał zajączkowi całą galerię podejrzanych postaci. Przypominało to wystawę portretów pamięciowych najrozmaitszych typów i łotrzyków z całego lasu. Był tam i lis, i ryś, i puchacz. To lis, powiedział wilk, wskazując podobiznę rudzielca. Lis, powtórzył zajączek. A to ryś. Na ilustracji widniał kot z pędzelkami na czubkach uszu. Ryś! Uśmiechnął się zajączek, bo jak tu się nie śmiać, kiedy ktoś wygląda w ten sposób. Nie śmiej się, skarcił go wilk. Ryś to twój wróg. Mój wróg, powtórzył zajączek z należną powagą, lecz zaraz potem spojrzał na rysia ponownie i zachichotał. Idziemy dalej, powiedział wilk, na co zajączek ruszył przed siebie. Stój! Dokąd? Mieliśmy iść dalej, odparł zajączek. Do następnego obrazka, wyjaśnił wilk. Następny był puchacz. Puchacz, powtórzył zajączek. Dobrze, powiedział wilk. A to wi...
Tu wilk gwałtownie zamknął książkę. To wszyscy na razie. Resztę obejrzysz sobie później. Nie trudno było się domyślić, kto widniał na obrazku, którego wilk nie chciał pokazać zajączkowi. On sam, oczywiście. Rzecz jasna, na portrecie był znacznie młodszy. Miał lśniącą grafitową sierść i piękne, białe zęby. Na widok tamtego młodzieńca wilk poczuł się jeszcze starzej niż zwykle. Skaczący dookoła zajączek nie sprawiał, że było mu lepiej. Punkt piąty, warknął wilk. Pomagać słabszym. Punkt piąty! Pomagać słabszym, zawołał zajączek, nie przestając skakać. Pomagać słabszym. Zdenerwował się wilk, po czym sam się nad owym punktem zastanowił. Pomagać słabszym. Mruknął pod nosem. Też coś. To głupi punkt. Wymazujemy. Punkt szósty. Nie popijać muchy sokiem. Co? Zdziwił się wielce, po czym przetarłszy oczy ze zdumienia, przeczytał jeszcze raz. Po chwili wszystko było jasne. A nie, to tylko dla pająków, uspokoił się wilk. Podręcznik był w końcu dedykowany pająkom, należało więc bardziej wybiórczo traktować zawarte w nim lekcje. Czyli, że y, inni mogą? Zapytał zajączek. Co mogą? Zdziwił się wilk. Popijać muchę sokiem, powiedział zajączek. Nie mogą! Oburzył się wilk. To czym mam ją popijać? Drążył temat zajączek. W ogóle jej nie popijać! Denerwował się wilk. To utknie mi w gardle, zauważył zajączek i było w tym, trzeba przyznać, trochę racji. Nie utknie ci, bo jej nie zjesz! Tracił cierpliwość wilk. Zajączki nie jedzą much! Ostatnie słowa wilka wybrzmiały z taką złością, że nawet niedźwiedź poczułby się skrzyczany, a co dopiero zajączek. Uszka zajączka oklapły jak u spaniela. Wilk zaczął liczyć do dziesięciu, bo taka wyliczanka ma zwykle moc co najmniej dwóch tabletek na uspokojenie. Gdzieś koło siedmiu zajączek zapomniał o wielkiej przykrości, która go spotkała, i wrócił do biegania za motylkami. Wilk spojrzał na niego i postanowił policzyć jeszcze raz, tym razem do dwudziestu na wszelki wypadek. Skończywszy, wrócił do podręcznika. Punkt siódmy. Słuchaj głosu swego serca. Powtórz.
Słuchaj głosu swej wątroby, powiedział zajączek. Serca, nie wątroby, zakrzyknął wilk zupełnie jakby kuracja uspokajająca nagle przestała działać. O powtórzeniu jej nie było mowy. Wilk miał już dość. Usiadł zrezygnowany na pniu, marudząc pod nosem, że jest już za stary na to wszystko i że jest głodny, jak wilk. Mamy kanapki! Zakrzyknął zajączek, po czym przypomniał sobie, że już wszystkie zjedli. Nie szkodzi, uśmiechnął się zagadkowo. Mam coś na czarną godzinę. Smacznego, proszę wilka! Zakrzyknął radośnie i wiele nie myśląc, władował wilkowi marchewkę do pyska. Tfu! Plunął wilk, co przypomniało zajączkowi, że wilki nie jedzą marchewek i że już wcześniej miał okazję się o tym przekonać. A, już pamiętam. Wilki nie lubią marchewek, powiedział, po czym zagadał niezobowiązująco do mocno już wkurzonego wilka. A, a co by wilk tak najchętniej, tak najchętniej zjadł? Wilk podniósł głowę i spojrzał wymownie na zajączka. Zajączek patrzył nań wyczekująco. Wymowność spojrzenia wilka nie zrobiła na nim najmniejszego wrażenia. Jak się jest małym i naiwnym, to żadne aluzje czy podteksty nie zdają egzaminu. Wilk wstał, o czym donośnie poinformowały strzykające ze starości kolana. Pójdę poszukać czegoś na kolację, powiedział wilk, po czym na widok szykującego się do wyprawy zajączka dodał: sam. Ty siedź i się stąd nie ruszaj. No, zajączek nie był zadowolony. Ale pajączka kazała słuchać wilka, więc chcąc nie chcąc wdrapał się na pobliski pieniek i usiadł. Tylko się stąd nie ruszaj, rzucił wilk na odchodne. Siedź. Jak siedziałeś? Siedzisz? Siedzę, powiedział zajączek. To siedź. No, to siedzę, powtórzył zajączek, a wilk zniknął w pobliskich zaroślach. Motylki fruwały ponad głową zajączka, lecz biedak nie mógł się z nimi bawić. Obiecał, że będzie siedział, więc siedział. Posłusznie i grzecznie. Do czasu.
Znajdujemy się w filii numer pięćdziesiąt trzy Biblioteki Kraków. Można powiedzieć, jest to jedna z najstarszych placówek na terenie Nowej Huty. Nasza biblioteka powstawała na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, początkowo jako filia Miejskiej Biblioteki Publicznej, z czasem była przekształcona w Dzielnicową Bibliotekę Publiczną, w latach dziewięćdziesiątych jako Nowohucka Biblioteka Publiczna i ostatecznie stała się filią Biblioteki Kraków. Nasza biblioteka jest współtworzona przez trzy oddziały. Mamy tutaj wypożyczalnię dla dorosłych, dość liczny księgozbiór i popularno-naukowy, i beletrystyczny. Mamy bogato zaopatrzoną czytelnię. W czytelni długoletni pracownicy tworzyli kartotekę, nawet obecnie pracująca tam pani dalej kontynuuje to dzieło. Stąd można znaleźć szerokie zagadnienia i bardzo łatwy dostęp do nich, mimo że nasz księgozbiór jest w tej bibliotece, w tej czytelni bardzo, bardzo liczny. Z czytelni bardzo często korzystają tutaj mieszkańcy nasi, szczególnie teraz mamy stanowiska komputerowe, mamy liczną prasę. Oprócz tych dwóch działów również dział dla dzieci, obecnie pięknie odnowiony, jest, przyciąga młodych czytelników, którzy dawniej byli przyprowadzani przez rodziców. Obecnie rodzice przywożą w wózkach nawet takie zupełnie malutkie dzieciątka, które niekoniecznie czytają, ale słuchają i później same przychodzą chętnie, przyprowadzając też kolegów, czasem z podwórka, stąd to grono czytelnicze nam się młode rozwija.
Biblioteka posiada bardzo ciekawy i dość spory księgozbiór, jeśli chodzi o Nowohuciana. Warto tutaj nadmienić, że jakieś dziewięć dziesięć lat temu książek takich było jak na lekarstwo. Teraz mamy ten księgozbiór dość spory, jest bardzo wykorzystywany przez czytelników. Od jakiegoś czasu bardzo często pisane to są prace, też książki na temat Nowej Huty. Mamy tutaj kil-, kilka osób, które właśnie piszą o Nowej Hucie. Nie tylko prace naukowe, ale też powieści.
W dziale dziecięcym odbywają się lekcje biblioteczne, na które przychodzą zaproszone grupy przedszkolne. Przychodzą też dzieciaki z rodzicami. Po zajęciach Po lekcji bibliotecznej odbywają się warsztaty plastyczne prowadzone tutaj przez koleżankę. Często też dzieciaki po lekcjach przychodzą, by spędzić tutaj czas. Mają możliwość odrobienia lekcji. Często koleżanka też wspomaga i literaturą.
W naszej bibliotece jest specyficzny nastrój, czytelnicy sobie z reguły go bardzo cenią. Z, chę- z chęcią do nas tutaj przychodzą, wracają. Oczywistą rzeczą jest, że teraz czas dla każdego pędzi szybko. Gdy czytelnik wchodzi do biblioteki, zwalnia po prostu mu ten czas. Lubi sobie tutaj buszować wśród książek, zostawia za sobą troski dnia codziennego. No, zdarza się też tak, że niektórym czytelnikom czas jest wybitnie drogi, więc jest tutaj też w ofercie opcja rezerwowania książek elektronicznie, gdzie czytelnik przychodzi po prostu już po przygotowane książki. Jednak rzesza czytelników woli zapach książek, dotyk książek, <laughs> no i, i to poszukiwanie. Zapraszamy wszystkich do naszej fajnej, przepastnej księgozbiorem biblioteki.